Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Znowu w browarze Markowym z Markiem. 3 lata chyba.
Tak, 3 lata.
3 lata i ja już widzę zmiany. Zmiany są takie, że o ile <laughs> browar tutaj stoi jak najbardziej, to tej hali nie było. Co to jest?
Nie, no hala jest dołożona, trochę się rozwinęliśmy, brakowało nam miejsca, więc dostawiliśmy taką halę namiotową. No i w tym roku jeszcze będzie druga hala tutaj koło budynku, będzie hala na słód, więc żeby móc skupić na przykład całego tira słodu i tu wpakować do tej hali i ona będzie z wentylacją, taka sucha, żeby tam można było słód przechowywać.
Mhm.
Więc trochę się tam jakby dołożyliśmy budynków, no.
Powiedz mi, bo ostatnio jak byłem, to cały tamten dach jest położony fotowoltaiką.
Tak.
Jakieś plany, żeby coś się...
Dołożyliśmy, znaczy było wtedy 20 kW fotowoltaiki, teraz jest 40 i tak naprawdę ten budynek jest zeroemisyjny, bo jest napędzany prądem.
Mhm.
Łącznie z ogrzewaniem, wszystko jest na prąd, fotowoltaika.
Ale jesteście samowystarczalni w tym momencie?
Znaczy nie do końca, no jesteśmy latem samowystarczalni, natomiast na zimę trochę dokupujemy prądu z zewnątrz.
Mhm. Planujesz od tej strony jeszcze coś dołożyć?
Znaczy ta strona nie jest jakby, nie nadaje się trochę na fotowoltaikę, bo jest od wschodu, więc trochę nie tak.
<laughs> A teraz ładnie napieprza akurat.
No akurat tak, ale ona jest pod złym kątem, nie?
<laughs> Dobra, czyli tutaj kiedy planujesz? Kiedy to ma być?
W tym roku będzie konstrukcja i pewnie na wiosnę będzie już postawione to, nie?
Mhm. Powiedz słowo o ogródku, nie będziemy tam iść, ale widać, widać, słuchajcie.
<laughs> Możemy iść.
Nie, no dobra, nie będziemy szli, bo... <laughs>
Znaczy ogródek to nasza taka dodatkowa pasja, jest miejsce, więc wykorzystaliśmy to. Pomidory, ogórki i takie tam różne rzeczy.
No paprykę jaką widziałem potężną.
A papryka też, tak.
<laughs>
Trzeba wykorzystywać teren, nie?
Piwa warzywne?
No, może owocowe, tak.
Nie, owocowe bardziej. <laughs> Dobra, słuchajcie, wchodzimy. Jest emblemat, bo poprzednio nie było robione, jak wchodzimy do browaru. Tak, jest browar markowy Hajnówka. Okej, widzicie browar, ale ja chciałbym się skupić jednak na tej tutaj wystawce. Sporo tego zrobiliście przez te kilka lat. Powiedz mi, ile jeszcze tych piw w ogóle jest robionych aktualnie?
Znaczy, w tej chwili jest dostępnych, znaczy na magazynie mamy 16 rodzajów piwa, więc sporo.
Mhm.
Z tego to jest chyba większość. No część piw wypadło, część jest tych etykiet takich albo festiwalowych, albo robionych na raz jakby.
Dobra, powiedz mi, co wypadło i dlaczego, bo to jest ciekawe w kwestii rynku piwa.
Znaczy wypadł Space Milk Stout, no ze względu na to, że no się słabo sprzedawał, tak.
Mhm.
Natomiast część jest piw kooperacyjnych, które też były robione jednorazowo, albo dwukrotnie, albo trzykrotnie i później jakby weszły następne i wypadły te wcześniejsze, tak?
Jasne. Mhm.
Część piw jest zrobionych na festiwale, więc tak jak hajnowskie, jak na festiwal w Czeremsze.
Mhm.
Stan wyjątkowy, który nie wszedł jakby do produkcji.
<laughs> Kolekcjonerska etykieta, no.
<laughs> Znaczy do sprzedaży, tak, do sprzedaży.
Ale pytam się o tego, na przykład mówisz Milk Stout, czy w ogóle jakieś ciemne robisz?
Space, no. Tak. Jest Milk Stout taki zwykły, natomiast Space z przyprawami Milk Stout był robiony tam gdzieś tam okazjonalnie na święta, jakieś takie historie, to tak słabo się sprzedawał, więc...
A, okej, okej. No słuchajcie, a tutaj Hall of Fame, czyli nagrody. Jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczcie, za co są nagrody. Session IPA, Low Alco i znowu drugi raz Low Alco. Czy uważasz się za specjalistę od lekkich, sesyjnych piw?
Znaczy może specjalistę nie, natomiast naszych piw jest kilka, a może nawet kilkanaście lekkich.
Mhm.
No bo pils też tam jest około 4,5%, więc powiedzmy, że piw do 5% jest chyba większość nawet. Nie? Jest kilka piw mocniejszych, natomiast gro piw jest do 5%, tak.
No ale <clears throat> to, że te medale dostałeś, też potwierdza, że wychodzą.
No chyba dobrze się dzieje z tymi piwami.
<laughs>
Natomiast Echo Puszczy, które jest niskoalkoholowym piwem, dostało 2 razy medal.
Kurczę, ja w ogóle go nie kojarzę. To jest w ogóle jakiś szok. Ja jako fan piw lekkich nie kojarzę Echa Puszczy. Ale mówisz, że jeszcze coś tam jest.
Tak, jeszcze spróbujemy.
No to na pewno spróbujemy.
Dzisiaj na pewno spróbujemy.
Dobra, słuchajcie, tu się wchodzi do browaru i od razu ścianka celebrycka. O co chodzi? <laughs>
No, na przyjazd vlogerów.
Nie no, ale chyba nie, to chyba do Warszawy zabierasz, nie?
<laughs> Stawiliśmy ściankę, nie?
Na festiwal, po prostu żeby było takie tło, nie?
Tak, tak. To taka ścianka festiwalowa, nie? A że byliśmy, przed chwilą wróciliśmy z Krasnego Stawu, więc ścianka jeszcze stoi nierozebrana po prostu.
Żeby... <laughs> A, o to chodzi, dobra, dobra. Marku, no browar wygląda mocno kompaktowo, wszystko w jednym miejscu.
No tak.
Warzelnia, ta co chyba, to co ostatnio?
Tak, warzelnia jest ta, co ostatnio, jak się przeprowadzaliśmy tutaj, generalnie warzelnia już ta była zainstalowana, natomiast nie miała podajnika słodu i śrutownika. Dużo to ułatwia pracę, bo jest zasyp słodu na dole, idzie to na śrutownik, później idzie do warzelni jakby podajnikiem, więc to ułatwia robotę.
Mm.
Natomiast wszystkie tanki zostały, znaczy wszystkie 6 tanków, które mieliśmy dziesiątki, teraz są wstawione pięćdziesiątki, więc...
Okej, to o tankach to za chwilę powiemy, ale powiedz mi, w momencie, kiedy budujecie ten magazyn słodu, to ten śrutownik też tam musi przejść.
Tak, tak. Właśnie o to chodzi, żeby chcemy dostawić magazyn słodu i przełożyć ten śrutownik łącznie z tymi wszystkimi podajnikami za ścianę, żeby to też było więcej miejsca i żeby to było jakby oddzielnie, bo też się trochę kurzy z tego i tak dalej, nie?
I... Mhm. Mhm. Z jakiego słodu korzystasz?
No w tej chwili z Weyermanna głównie i Wikinga.
O, okej. Dobra, tutaj zobaczcie, to jest właśnie ta największa nowość, czyli to, co Marek mówi, Jak byliśmy, ile było tych tanków?
Tak.
Tutaj, tutaj.
Jak byłeś ostatni raz, jak byłeś ostatni raz, no to były dziesiątki tanki, było 6 dziesiątek i dwie 25, teraz jest 6 pięćdziesiątek i dwie 25.
Wstawaj, wstawaj, tutaj na tankach. Mhm. To nie wygląda w ogóle jak 50. 50 się kojarzy naprawdę <laughs> z wielką kolubryną, a tutaj takie CKT.
A tyle ma. Znaczy generalnie, znaczy one są dostosowane jakby do wysokości też budynku, bo one są jakby niskie, ale bardzo szerokie.
Aha. Aha.
One mają 3 metry średnicy, więc tam się 50 hektarów spokojnie mieści. Natomiast jeszcze mamy teraz 3 tanki zamówione 25, nie?
No właśnie.
Żeby móc jakby robić takie...
Aha. To dobra, to w 50 co robisz?
No, teraz stoi Pils, Session IPA, amerykańska IPA, Kornik, czyli świerkowe i te dwa ostatnie to są też pilsy, czyli generalnie jest 150 hektopilsa w tankach.
Mhm. Kto pije tego pilsa? Jaką masz strukturę sprzedaży? Więcej wokół komina?
Generalnie wokół komina właśnie schodzi najwięcej pilsa, czyli głównie restauracje, puby tutaj w okolicy. Natomiast te inne piwa to już wyjeżdżają trochę dalej, nie? No, także rynek na pilsa jest jakby miejscowy, nie? A to chyba tak normalnie jak wszędzie, nie?
<laughs> Rok pilsa, rok pilsa.
Znaczy
No dobrze, ale zawsze tak miałeś, że większość sprzedawałeś pilsa?
generalnie jest tak, że znaczy większość do restauracji sprzedaje się pilsa, tak, tak zawsze było od początku.
Mhm. Ale w ogóle w produkcji browaru, czy najwięcej warzyłeś pilsa?
Nie. Najwięcej się waży prawdopodobnie, znaczy nie sprawdzałem w tym roku, na pewno dużo pilsa, ale też kornika i Wilczego Szlaku, to są jakby trzy takie wiodące piwa, nie?
Mhm. Aha.
No teraz Białowieskie Lato jak weszło tam 3 lata temu.
Czyli to są trzy ipy w sensie session?
Znaczy dwie, tak, Session IPA i świerkowe i pils, nie? To
A, no świerkowe, oczywiście. Czyli cały czas ten motyw unikalności, że ludzie chcą coś...
znaczy tak, świerkowe piwo to jest w ogóle strzał w dziesiątkę, to jest piwo, które jakby daje nam trochę też rozpoznawalność, bo jest znane jakby w każdym miejscu w kraju i na festiwalach, jeżeli jesteśmy, to sprzedaje się go 2 razy tyle, co innych piw.
Aha. Mhm. To dla tych, co nie kojarzą, co tam jest dodatkiem?
Jest dodatkiem są pędy świerku, nie?
Nie kornik.
Nie.
Nie.
<laughs>
<laughs> A teraz robaki modne, no takie.
Tak, ale kornik to w ogóle
Ej, ale takiego kornika suszonego, nie? Kurde.
tak jak do tequili robaka, tak?
<laughs> No, mowa. To by było coś.
Tak, ale znaczy to było piwo na raz zrobione na bazie tych takich tutaj protestów w Puszczy Białowieskiej, które jakby się rozwinęły po wycince świerków, więc wymyśliliśmy sobie, że kornik jako taki medialny stwór wykorzystamy jako nazwę i zrobiliśmy piwo.
Mhm. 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 Tak. Ale zobacz, no to już jest 5 lat, nie? Temu.
No tak, to było z 5 lat temu.
Mhm.
Myśleliśmy, że zrobimy raz taką jednorazową akcję, a piwo się przyjęło na rynku i się sprzedaje bardzo dobrze.
Te 25, widzę dwójki.
Aż tam nie musimy iść za mocno. Co w tych 25?
No w tamtym stoi West Coast, czyli Król Puszczy. No i dzisiejsze piwo zrobione dzisiaj.
No właśnie, Marcin! <laughs> Trzeba już powiedzieć o tym.
Czy
Tak, Marcin już biegnie, już biegnie.
biegnie Marcin, pomysłodawca tak naprawdę.
Ale od razu możemy... Cześć, Marcin Kwil. Same Krafty i oko na piwo. To nie pierwsza kooperacja między samymi kraftami i browarem markowym.
No tak, no, tak jak widzieliście tam na drzwiach, chyba oglądaliście etykietki, to tam trochę etykietek jest.
Jak to wygląda? Mhm.
Zaczęło się od Grodziskiego oczywiście.
Chyba z piąta. Tak.
To był Grodzisz na Nelsonie i to był jakby pierwszy, który zapoczątkował taką mini trylogię.
Tryptyk.
<laughs> No.
Tryptyk, tak, i potem był Hoppy, tak, był Hoppy Grodzisz, Hoppy Pils i Hoppy Sour.
To tak religijnie. To. <laughs>
To były trzy pierwsze i później zrobiliśmy jeszcze dyptyk, czyli dwa, NZ, czyli New Zealand Grodzisz i New Zealand Session IPA. I wszystkie lekkie.
Wszystkie lekkie.
I to było 5, tak?
To jest to.
Tak.
Tak, 5.
No to jest szóste.
Tylko niektóre były powtarzane warki.
Tak, no niektóre były powtarzane trzykrotnie.
No. No i teraz wspólnie z docentem będzie trochę powrót znowu do drugiego warzenia, czyli do Hoppy Pilsa, ale będzie w innej odsłonie
Pilsa.
Tak, bo
i zobaczycie.
Ale to winny jest docent temu wszystkiemu.
tak, bo wszystko się wzięło z tej historii, że zrobiliście Pilsa dziesiątkę.
Tak.
Hoppy Pilsa.
Hoppy Pilsa.
I docent się zbulwersował.
Zbulwersowałem się straszliwie. Jak? Jak Pils dziesiątka? Przecież to jest, no wiadomo, czeska desitka,
Wiciepnij, tak.
Pils to musi być dwunastka i ta dyskusja taka merytoryczna doprowadziła do tego, że robimy... No właśnie, czy ustaliliśmy to?
Znaczy no chyba tak,
To jest robocze cały czas.
Znaczy tak.
Session Pils będzie.
Session Pils, Session
No tak.
Session Pils, ale
Pils.
Albo
albo
Albo jasne, lekkie.
jasne, lekkie.
Wracając do klimatów polskiej normy lat
Do polskiej normy.
wracając do tego, że zrobiliśmy piwo jasne pełne
90.
Tak.
niedawno.
I chyba to właśnie może przeciąży, że będzie piwo jasne, lekkie.
To jest do dyskusji. Słuchajcie, wy też dajcie znać,
Amerykańskie.
Także zobaczymy.
bo premiera oczywiście tego piwa będzie na WFP, więc w komentarzach możecie dać, czy bardziej Session Pils, czy bardziej jasne, lekkie. Tutaj głos wasz jest ważny, natomiast powiedzmy o tym samym piwie, czyli oprócz tego, że jest 10 balinga, to dobrze chmielone czym?
Znaczy tak, no na goryczkę poszedł Warrior, znaczy głównie to będzie amerykański pils tak naprawdę.
Ale z nutą dalej nowozelandzką.
No USNZ, tak mam nadzieję.
Nowozelandzką, tak jest. Tak, US, NZ i w sumie NZ będzie więcej trochę, bo na goryczkę poszedł Warrior, co prawda amerykański, poszła też Citra, natomiast na zimno pójdzie Nelson i pójdzie Talus.
<laughs>
Z tym, że Nelsona będzie 70%.
No i dlatego mam nadzieję, że trochę, no, ten profil Nowej Zelandii powinien być wyczuwalny. Całkiem długie leżakowanie. Dzisiaj już poszło przed chwilą do tanku.
No tak, tak. No to 2 miesiące w zasadzie, nie?
Dwa miechy leżakowania. Lager, a właściwie Pils, USNZ.
Session Pils, jasne, <laughs> lakier.
No po prostu jak zwykle przyjdę do ciebie o 13 na WFP.
Tak jest.
<laughs> Mam nadzieję, że Marcin też będzie mógł spróbować wcześniej tego piwa, więc będziemy dawać znać na bieżąco. Natomiast ja mam pytanie, bo tutaj w ogóle rozmawialiśmy jadąc pociągiem o niesamowitej trwałości piw browaru markowego w butelkach. I możemy się teraz przenieść na tą stronę. <laughs> Kochani, 2023 rok, czy to nie jest motyw, żeby obalić mit karuzeli? Bo odsądzałem od czci i wiary karuzelę, że to jest... Marcinie, zapraszam. Że to jest jednak coś, co z automatu utlenia piwo. Okazuje się, że niekoniecznie, że można zrobić jednak trwałe piwo na karuzeli.
Znaczy generalnie trzeba pewne zasady zachować, a przede wszystkim poznać tą karuzelę tak od podstaw. Wydaje mi się, że chodzi tutaj głównie o to, że jakby żeby cały układ napełnić dwutlenkiem węgla przed rozlewem, a nie wtłaczać piwo na przykład do przewodów, które są jeszcze z powietrzem, tak?
Mhm.
To jedna rzecz.
No tak.
Druga sprawa to jest wypienianie się piwa, bo podejrzewam, że większość ludzi robi tak, że zdejmuje z karuzeli i kapsluje, nie? A to nie o to chodzi. Musi się piwo wypieniać, zresztą jak w każdej maszynie. Nawet maszyny, które 20 lat temu były konstruowane, czy 30, zawsze mają wypienianie, nie? Czy ta kropla wrzątku, czy coś tam. Po to właśnie, żeby wypchnąć piwo z butelki, powietrze z butelki.
Mhm.
No i jeżeli się tego pilnuje, no to jest szansa, że to piwo się da przechować w jakimś dłuższym okresie, nawet bez pasteryzacji.
No właśnie przed chwilą piliśmy. Marcinie, no ty masz to doświadczenia właśnie ze sprawdzaniem butelek markowego. Jak to wygląda?
No, nawet po, nie wiem, jaką dajesz datę mniej więcej, 7 miesięcy, więc ja testowałem po roku i dłużej i poza jakimś tam leciutkim utlenieniem piwa były naprawdę bardzo dobre z zachowaniem jakby tego, czym były
7 miesięcy.
Mhm.
wcześniej, więc zadziwiająco naprawdę, jak na karuzelę rzeczywiście zadziwiająco dobrze.
Mhm. Ale to zobaczcie, czyli wystarczyło napisać jakiegoś manuala do tej karuzeli w przemyśle piwnym, bo to jest w ogóle przecież nie do przemysłu piwnego, nie do branży piwowarskiej.
No tak.
Gdyby dać te kilka tipów, to...
Znaczy, to też nie do końca, bo są różne konstrukcje karuzeli, są różni producenci i podejrzewam, i wiem, że na przykład są bez przedmuchu dwutlenku węgla w ogóle, tak jak do rozlewu, nie wiem, oranżady, więc to w ogóle jest bez sensu rozlewać na takiej maszynie, nie?
Aha. Okej. Aha. Aha. Okej.
Więc to tam ona musi być przystosowana, tak, ona jest przystosowana jakby do piwa.
Czyli ty masz ten advanced. Mhm.
No natomiast no, przez jakiś czas no, trzeba poznać, tak. Teraz już wiemy nawet jak każda dysza jak leje to piwo, nie?
No ile to już lat pracujesz z tym sprzętem?
Wiesz co, to już mam od początku w zasadzie, to już 7 lat.
No.
No przeszło też kapitalny remont w tamtym roku, bo już się trochę rozsypało tutaj parę rzeczy. No ale jak na taki browar przy takiej ilości tanków,
No ale właśnie, no to jest to pytanie, czy już przy takich ilościach, przy takich liczbach 50 hekto, jeszcze chcesz to trzymać?
znaczy chcę, bo muszę, nie? Bo wszystkie nowe maszyny rozlewnicze kosztują tyle, co te wszystkie tanki razem wzięte, także...
No dobrze, no. Mhm, mhm.
Znaczy nie, no generalnie jest tak, że my też dużo piwa sprzedajemy w kegach, nie? Więc tam butelki to jest jakiś procent i na razie nam starcza, nie?
A jak to obliczasz, szacujesz, że ile tego petajnera leci?
No to zależy którego piwa, nie?
Albo kega, bo to... Nie, ale w ogóle na całej produkcji.
A ogólnie no to... Kurwa, ogólnie to tak ciężko trochę liczyć. Znaczy na przykład Pilsa idzie tak, że idzie 70% w beczkach, nie?
Plus minus. Aha, okej, okej.
Wilczego Szlaku idzie 50% w beczkach, Kornika idzie też z 50%, więc tak myślę, że pozostaje trochę mniej w beczkach, trochę więcej, no ale tak liczę, że tam pół na pół na pewno jest, nie?
Okej. Mhm. Mhm. Okej. Nie ma wizyty docenta w browarze bez napicia się piwa z tanku, więc Marek, proponujesz pilsa, mam nadzieję. <laughs>
Pilsa albo Session IPA, jak chcesz.
Jednak pilsa.
No dobra.
Ustaliliśmy z Marcinem, że to jest rok pilsa, Marcin, nie?
Rok Pilsa, wreszcie rok Pilsa.
Powiedz jak to było. Chociaż przejdźmy właśnie, żeby...
No dobra, niech mówi, mów, mów.
<laughs> Pierwszy raz w 2023 roku tyle dobrych pilsów?
To znaczy tak, no, jak właśnie rozmawialiśmy wcześniej, to nie przypominam sobie roku, już jakby bez wymieniania browarów nawet, ale nie przypominam sobie roku, w którym bym zapamiętał, że piłem dobry pils stąd, dobry pils stąd, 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 stąd.
Jasne, jasne. Mhm. Ale ile ich zliczyłeś, że tych dobrych pilsów wypiłeś?
No, generalnie już w tym roku już do dziesiątki, myślę, się zbliża.
Coraz więcej.
No jak na warunki polskie, 10 pilsów dobrych?
Jak na warunki polskie to kiedyś to był 1, 2, 3, tak?
Tak, tak, tak.
A w tym roku liczę, liczę i ciągle mi dochodzą kolejne.
Zobaczmy, tak.
I myślę, że do końca roku dojdzie kilka.
No tak, jesteśmy...
Więc
W połowie roku. W połowie roku.
No nie, no sierpień, halo.
No ale to już tam.
<laughs>
Jeszcze nie koniec się.
No dobra, i ten rytuał nalewania stanka. Marku, ile to piwo ma czasu?
No to ma akurat chyba 5 tygodni, albo no jakoś tak, albo 6.
Tak, trzeba uszanować tą chwilę, kiedy się to pięknie leje.
No i co? I wracamy do podstaw, czyli musisz znowu przypomnieć, czym to jest chmielone, bo już o słodzie rozmawialiśmy. Jak?
Znaczy to jest akurat chmielone Marynką i lubelskim, nie?
Mhm. Ale co, masz pilsy, które chmielisz czymś innym?
Czyli...
W sensie taki podstawowy pils?
No tak, kopii pils.
Nie, nie, no jako pils, nie?
Nie. Nie, wszystkie pilsy są chmielone Marynką i lubelskim, więc one są polskie pilsy w zasadzie, nie?
Mhm.
Wcześniej...
Bardzo zbalansowany aromat. Ja już czuję, że ta siareczka, która tam była, jakoś delikatnie to uleciała.
No tak, bo tu jest jeszcze z tydzień albo półtorej musi jeszcze postać, więc tam...
Jakieś tam resztki, ale bardzo zbalansowany między tą... Mhm. Ale ktoś się dobija, dawaj piwo, Marek, dawaj piwo!
No wiadomo kto, żona przecież. <laughs>
<laughs> Tak, zbożowa słodowość, chmielowość w balansie. Zdrowie browaru markowego. Po stronie chmielowej.
No.
Pils to nie lager, to pils. Po stronie chmielowej, zdecydowanie.
Na pewno goryczki mu nie brakuje.
Tak jest. Balans jest przesunięty zdecydowanie na stronę chmielową. Jeszcze raz, chmiele.
Lubelski Marynka.
No, Marynka Lubelski.
Tak standardowo, że tak powiem.
Polish Hops oczywiście.
Tak, Polish Hops.
Mm.
Tak, pozdrawiamy Pawła.
No, oczywiście, oczywiście, no.
<laughs> Tak, mam więcej piw na jego chmielach. Znaczy w zasadzie wszystkie polskie chmiele są od niego, więc tam
Mm.
jakby no, się sprawdzają i zrobiliśmy z Polish Hops i z Dzikim Wschodem też kooperację, tą podróż na wschód, co ci wrzucałem.
Czy ludzie nie narzekają tutaj, że to jest zbyt goryczkowe? No bo to jest naprawdę prawdziwy pils. Jest goryczkowy.
No tak, jest goryczkowy.
No i co? I ty sprzedajesz to do lokali i ludzie to piją?
Tak. Wyobraźcie sobie, że piją.
Niesamowite.
No właśnie ostatnio też jeden z kolegów z kraftu spróbował tego pilsa i powiedział, że to niemożliwe, żeby się takie piwo sprzedawało.
Też w to nie wierzę.
A my mamy to 150 hektarów zrobionego i go sprzedamy, nie będziemy go trzymać tutaj 10 lat.
<laughs>
Także...
Może piją, a potem mówią, ale takiej goryczy to w życiu nie czułem.
No to raz by wypili, a nie? Ale przecież jeździmy na imprezę, lejemy tego pilsa, także nie ma problemu, nie?
No.
A niektórzy przychodzą na festiwalach, że właśnie chcą jakieś normalne piwo, więc dajemy mu to.
Mm. Piękna sprawa. Słuchajcie, trochę mi ręka odpada.
Dodaj ci potrzymam.
O, Marku, plany. Jakie plany? Bo widzę, że no, nie przyjeżdżam aż tak często, bo 3 lata temu.
Znaczy, plany są takie, żeby dołożyć tutaj jeszcze ze trzy tanki tak docelowo.
Mhm, okej.
Jest tutaj zrobiona jakby miejsce i instalacja.
Mhm.
No zbudowanie tego jakby tamtej hali, która będzie jakby służyła za magazyn słodu. No i na razie tyle. No myślimy też jakby nad jakimiś tam sprzętami, powinianiem no, CIP-u, to jakichś tam drobnych rzeczy i innych takich jakby sprzętowych. Zbiornik wody lodowej może większy by się przydał i tak dalej.
Ale też się bijesz z myślami odnośnie dodatku owoców.
No biję się z myślami, ale tak ta walka wciąż trwa, nie?
<laughs>
<laughs> Czy z owocami jest taki problem, no że trzeba to, tak jak rozmawialiśmy to wcześniej, że tam trzeba mycie enzymatyczne i tak dalej, nie chcę mi się trochę w to bawić. Ale zobaczymy, no, czas pokaże.
No wiesz, jeżeli...
Może trzeba będzie. No,
No ale słuchaj, no jeżeli chcesz utrzymać jednak tą bardzo dobrą czystość, trwałość tych piw, no to trzymanie jednak tego Reinheitsgebot trochę jest tutaj kluczowe.
no tak, trochę tak jest.
Jeżeli tutaj wprowadzisz owoce, to ja od razu mówię, że bojkotuję owoce i jebać to. <laughs> To tutaj trochę zmienisz profil tego browaru. Radą jest oczywiście oddzielna linia. Sam powiedziałeś, że to nie są jakieś duże koszty tych mniejszych tanków.
No nie, no nie jest duże, ale to znowu potrzeba miejsca i tak dalej, no.
Wiesz. No więc... No do przemyślenia, do przemyślenia.
Zobaczymy, nie? Zobaczymy, na razie się jakby chcemy sprzętowo tutaj ogarnąć i budynkowo, że tak powiem, a później zobaczymy. Zobaczymy, co czas pokaże, no bo ten rok jest taki trochę inny niż wszyscy liczyli.
Ale zobacz, ale zobacz. 3 lata temu byłem. Najgorsze czasy dla piwowarstwa w Polsce, a ty się rozwijasz.
No tak. Tanki przyjechały w covidzie tak naprawdę, na początku jak został zamknięty.
Czyli... Więc nie jest tak źle, jakby to mogło wyglądać.
No nie jest źle, ja tam zawsze jestem optymistą, nie?
No. No. <laughs> Słuchajcie, podejrzewam, że najszybciej piwa Marka spróbujecie na jesiennej edycji WFP, październik.
Zawsze do przodu i tam wiesz. No WFP.
Oczywiście nasze piwo Session New Zealand, amerykański pilsik, lekki. No, coś specjalnego jeszcze innego szykujesz?
Znaczy może będzie jeszcze jakieś jedno, znaczy nie wiem czy na tą edycję WFP, ale będzie jeszcze kooperacja z browarem spółdzielczym.
O, no a to już coś mocnego podejrzewam.
To już pewnie coś wymrożonego będzie.
Coś <laughs> No, czyli dla każdego coś miłego.
<laughs>
I dla fanów lekkich rzeczy, no, no.
Ale to nie wiem czy to na tą edycję raczej nie, na wiosnę.
Ale jakby co zawsze będziesz to carskie?
Tak. To mamy Risika, tak?
Risik 20 ile?
24 plato, także już taki.
24. Ale fajny taki oldschoolowy, słuchajcie, oldschoolowy, goryczkowy, palony.
Tak, spróbujemy go dzisiaj ten 5 albo 6 nawet nie go znajdę, także
Pięcioletniego! Może będzie materiał. <laughs> Słuchaj, Marku, dzięki wielkie. Nie przebijamy piątki.
oddaję ci piwo.
Nie, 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 nie dawaj, bo ja tutaj wyłączam.
<laughs>
Pijcie Markowy, widzimy się na WFP, a na pewno jeszcze będą jakieś pijackie przebitki z degustacji wieczornych.
Tak jest.
Na razie.
Na razie.